Ogólnie to Pevor, wiesz co?
No.
Może dojedź B?
Dobra.
Zobacz, co tam się dzieje teraz, a ty Jarek, wychyl mida?
A jutro.
Ta.
Daj flesza Izak, daj flesza
O 20.
No dam flasha.
Izakowi.
No ale Jarek ma flasha, no musiałby teraz sobie oddać.
A mama.
O, shit.
Dobra, dobra, sprawdzaj mida, Jarek. Jak coś, to spierdolę.
Czysty.
B czyste. Krócę dalej. Nie, jeden był.
Bomba.
Bomba.
No bomba tam sam jest.
Tak.
Spalili mida. Uważaj, pasają.
Smokuję B maina.
Jest mid blisko. Dwóch. Jadą midem.
Chodzę mid.
A, jadą. Ostro.
Oni do templa mogą wchodzić. Do templa.
Nie, no.
Nie, no raczej.
Kamery.
A.
Skracam B, chuj.
No ja skracam wodę, tylko że to jest B maina, to będziesz wszedł godzinę tam na...
Nie, nie, ja idę od środka.
Daj mi pierwszemu.
Likująca. Mhm.
Więcej tam paku.
Góra jest.
Dwóch góra, o kurwa.
Wszyscy u ciebie tam byli.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Czekajmy chwilę.
Smoke.
Smoke jest i wybiegniemy z niego, dobra? Czekajmy, aż na przestawią na A.
Mamy ready,
Przyciśnijcie mikrofon, Izak.
Dobra, ja do lewej przeskakuję od razu.
ready.
Gotowy?
No go.
Super kol. Schody i main, B main wchodzi.
Ja wycofuję.
Wracam, wracam, wracam.
Schody jeszcze, jeden.
On ma zero ten schody tam.
Był B main.
Co?
To B main nie ma.
Jeden był.
Aha.
Kiedy?
Tuptał.
On tam w respie jeden ma zero.
Nie
Środek.
Chyba, że środek słyszałem.
ma.
Mogli środkiem wejść, nie?
Ta, ale ja już jestem na midzie.
Ja B skróciłem.
Jarek ma AK w ogóle.
Tak.
Jest mid jeden.
No sprawdził. Dwóch środek. Oni wracają pod B chyba.
A mogą, no.
Jeden był na midzie. Byś słyszałeś go.
Nie.
Cio, cio!
Ta.
B main.
Kurwa, dwóch B main.
Mid miałeś jednego.
A, raczej cofną do nich.
A, enter.
NT, Jarek.
No dobra,
Ajaj.
Dobre echo, dobry call był, no.
eko.
Nice try, ale bardzo dobry call, Piotrek, naprawdę.
Ja mogłem ukurwić tego w main jeszcze.
Dzięki.
Ja flashuję tą wodę w ogóle.
Ta, tam czysto było, wiesz, co ci?
Smoke do cave'a głęboki.
Tak, uważajcie, Explode B.
B main.
Ja wejdę.
Explode B może być.
Tam jesteś, Saju.
Chcesz B?
Flashuję raz B.
Chodzą, chodzą.
On mnie zajebał.
Nie.
Smoka dostałem.
Ja C to lecę.
O kurde.
Jeden po headzie.
Ale wjazd.
Jechali.
Ja od templa pikuję zaraz.
No jest default teraz paka przeskoczyła.
O, osmokowali mnie. Idę do ciebie.
Ninja przeszedł. Filar jeszcze.
To ma 0.
Ajajaj.
B main jeden.
Na WP jest celowana.
Kurwa, biało mam, człowieku.
Ja odpuszczam, przebili.
A ja... No, Abort, abort.
To abort, to zróbcie abort, zróbcie abort.
Szybko przebili, kurwa.
Ja patrzę środek.
Łupa na wodzie jest.
Wiesz co, wracam na B. Może być środek. Dobrze, Mati.
Ładnie, Mati.
Leży jedna woda.
4 na 4.
Mati, ja idę w BS sobie za filar, wiesz?
Ja pikuję cave jeszcze.
No co ta.
A mi wszedł.
Zajął?
Woda podchodzą, no.
Ładnie, Pevor.
Dobiega A.
3 na 3. Nie wchodzą, nie wchodzą.
Woda czysta cała wyglądała.
A WP była w wodzie wcześniej chyba.
Cisza jest na razie.
Dobrze, Mati.
Ładnie, Mati.
B main leży, ja mam 0.
Zagraj defense jakiś, Mateusz.
Możesz.
To może maina zająć. Zajmij się maina na B po prostu. Chociaż już nieważne, nieważne, za późno.
Ja idę środek przykryję sobie, wiesz?
No na środku może wszystko ze środka wam robić, nie?
Wiem.
Main, jeszcze jeden.
Bomba.
Ładnie, Pevor.
Wszedł?
Pali mnie.
Uwaga, paka.
Nie, main.
Patrzę dół.
Paka leży przy mainie.
Przeszedłem sobie. Blisko prawo gram.
Mateusz plecy robi.
Ja patrzę dół prawo.
Potwierdzam.
Nice.
Ładnie, ładnie, brawo panowie.
Nice, brawo.
Ja mam palaka, jak coś będę palił.
Smoke na odcięcie kewa jest.
Ja idę sobie w BS.
Zasmokowuję maina.
Dobra.
Chcesz najda w tego smoka, Izak? Rozbić go?
Nie, nie.
Flesza? Zeskanował mnie. Mam lucky.
Ja w BS przechodzę pewnie.
Lewo, lewo B main.
Ja wycofuję sobie.
Mówiłem ci, Mateusz, żebyś był tam schowany, nie patrz ogólnie, nie?
Ja jestem prawo CT i patrzę wyjście z cave'a, ale możecie przejść na blisko.
Tam jest lepiej, nie?
Idę do nas.
Exit B jakiś lekki chyba.
Dobra, na razie
Wychodzi mi.
Zatrzymali się.
dobrze stoicie na razie, nie ma nic, no.
To chodź do mnie, Pevor.
Jeszcze mid mogą zachodzić, wiesz? Ja mam palaka, jak coś będę palił od razu.
Wszedł B. Jeden, jeden, jeden. Uważajcie na A.
Chodź do mnie, Pevor.
A będzie.
Palę ci.
Pal. Przeszedł już.
Chodzą, wchodzą, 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 filar, no.
Ale się kurwa.
Mid leży.
Filar leży.
Brawo.
Brawo, 3 na 2, 10 sekund,
Ja czekam, paka leży.
Patrzę górę.
10 sekund.
Patrzę dół.
Izak już podchodzi. Tam jest dwóch.
Smoka mi dał.
Ja pikuję. BS jeszcze. BS. Nice.
Brawo, super, super obrona. Dobre info, Jarek.
GTA.
Przesunąć?
Chodzą.
Przesuwam Izak do środka.
Mhm.
Kolumna.
Uważaj, Izak, bo paki nie ma.
Palę kolumnę.
Nie, nie, nie.
U mnie B, B.
Czysto, to jest kolumna, do maina wrócę.
Wjechali mi. Prawo jeszcze B.
Ja wyjeżdżam od razu, mordo.
Prawo BS i cave podchodzi.
Wieża, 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 wieża.
Cave podchodzi.
O, my ty...
Cofa gość za.
I BS.
Ładnie, Pago.
Woda macie jednego od kona. Od kona las. Przy konie już.
Ej, ogólnie to aktualizujcie info, nie?
Nice.
Tam jesteś, Piotrek.
Masz mi cały czas?
No ja się nie mam chłopa.
No nie patrzy on ci, Piotrek, mida.
Nie, Piotrek tam, nie, Patryk sam tam jesteś ogólnie, nie?
Patryk?
Patryk?
On ci mida nie patrzy, Piotrek.
Kurde, to jest dupa.
Bo
Po głowie na wodzie. Jeden, ale to
Oj.
Piotrek, mogłeś stać tam i mieć
jednego daleko, jeden był daleko.
Możesz mi zostawić,
Ja
wyjebane, nie?
Jarek.
Ale bym mnie sprawdził, to bym dostał w okno.
sprawdzę środek.
Widzisz, on podchodził
Nie widzę
No jak to
na shifcie.
środka.
sprawdził, to trudno, nie?
Co to?
ja patrzę jeszcze maina.
Ogólnie ty pod B szedł, nie? Więc...
Ja krócę środek teraz.
Palę wodę, Jarek?
Ja smokuję tam, Pago, wiesz?
Dobra.
Mam jeszcze flesze dwa i mało.
Jeden leży sprzed B.
Pikuję wodę.
On jeden był tylko, jakby wracał. Chyba.
No chodź do mnie.
Biegnę już.
1 ma 10.
Patrzysz tam jeszcze, Pevor, czy nie?
Patrzę wodę, patrzę.
Pa. Ja tam zaraz mało podam.
Ja na górze jestem, Paweł.
Woda pod przyda.
Wrzucają.
Cofam, co on może być.
Nie, wypalił maina, wypaliła maina dopiero.
Ale zajmują maina po prostu.
Palę cave'a.
Środek teraz może być.
A nie patrzysz, nie?
No ja jestem na A z Pawłem.
Granaty B. Białą mam.
Ale zjebałem. A.
Jeszcze
Nice Pago.
Ładnie, Mati.
jeden BS.
Paka.
Dobiega cave.
Dwóch.
Aj, nice try.
Kurwa, nie wiedziałem, co robić.
Jeden obity. 10 HP żyje.
Ja od templa.
Ja C, T. Małka dali.
Bez leży.
Biegnę na pełnej.
10 HP żyje.
Okej.
Zabrakło.
Ładnie, super.
Weź AW z templa później.
Ładnie, Mateusz, kurwa. Dwa fragi.
No, ważne fragi Maty.
Oni mogą na ostatnie sekundy być, więc uważajcie.
Dosmokujesz to zaraz, Izak, jak będzie
Ale uważajcie, Cave będzie w ogóle, nie?
A nie chcecie sprawdzić maina?
Też.
Paka.
A.
Nice, Jarek.
Ole zjebałem.
Main. Ale skurwiel.
No nie pierdol.
Co to jest? To jest team?
Amen.
Nie wchodzi jeszcze.
To dwóch.
To jest team z maina.
Wchodzi, wchodzą dwóch, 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 dwóch. Ale mnie zbejtował.
No Piotrek. Teraz albo nigdy.
Był filar i bez.
Pięknie.
Nice. Boi się ciebie.
Kamer nie uciekł?
Chyba nie.
Jest.
O kurwa.
Piotrek, miałeś palaka jeszcze, nie?
Tak, lekko.
Mida palą.
Uważaj lewo, też środek.
Wyrzutka na środek poszła.
Podchodzę.
My podchodzimy z Izakiem w wodę. Środek jeden tupnął.
Środek jeden, ta.
Góra.
Brama.
Brama jest, no.
Oj.
Ja patrzę i góra trzyma. Izak timing ma.
Mid.
Nie zgincie środek. Izak zachodzi środek.
Leży jeden.
Nice, Damian.
Bomba tu jest w ogóle.
Patrzę ci bramę, Pevor.
Mhm.
I jeden sprzeda jeszcze.
3 na 3 macie.
Ja w wodzie.
I bomba leżała po lewej stronie mida, Pawor. I to był jeden gość.
Daj digla, Pevor, daj digla.
Ten za. Reszta pod B raczej była.
AWP mid, AWP mid.
Pod B mogą być, no.
Bo stronie B była.
Paka mid.
Bomba mid.
Co ty gadasz?
A jest.
A, wszedł.
Nie ma czasu już.
B się plantuje.
O panie, ty, jest bez, ty, ale dostał sporo.
Brawo.
Nice, Paweł.
Super eko.
Brawo.
W sumie dobry pomysł był, Izak, żeby tam spróbować.
No, jak nikogo nie było, to można było podejść.
Mogłem nie trafić, mi smoka dali. Nie trafiłem.
Nie trafiłeś. Ja to dopalę, Izak.
Nie ma. Uwaga, B już.
Jeden był poda tylko.
Jeden środek.
Wracam, Izak już.
Też wracam.
Mhm.
Leży jeden.
W sumie możesz to... Rozbij, no rozbij, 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 rozbij.
Zabijmy ich może.
Nie, czekaj, przebijem, przebijem, on ucieka.
Wracają Pevor do ciebie.
Przebijam.
Idą, no.
O.
Ja pierdolę, oślepili mnie.
Jestem Izak też u ciebie, za łupem.
Uciekało dwóch jeszcze, nie, jeden na pewno.
Ale mi dał.
Ten sam czy nie?
Ja wracam. A nie, to Saju to jest.
Nie.
Jednego tylko widziałem. Mógł być tam dwóch.
Tam dwóch raczej mogło być.
No, biegają tam przed B i nam idzie.
Super, Paweł.
Cofam.
SB. Jak to nie siadło? Ktoś mi wytłumaczy to? Jest u mnie.
Graj niedojebany.
CS2.
Będzie bombę kładł.
Biegnij tak już.
Nice.
Nice.
Ej.
Ładnie.
Jarek lekko się wkurwiłeś, widzę.
6-6, wynik nie jest zły.
Ja nie wiem, jak to nie siadło.
Mateusz, Mateusz, uważaj, zginiesz.
Kręci dupką, Paweł.
Zginiesz tu. Mid. Dwóch.
No, flashuję raz B.
Wyjeżdżamy już.
O kurwa.
Tam na nich, wiesz?
Trochę za wcześnie Piotrek ten flash.
Mhm, no wiem, widzę właśnie.
Czysto. Retake, retake, retake.
Uważajcie szybko wodę, uważajcie szybko wodę.
CT, CT, CT. Mogę... Plantuję i zaraz flashuję wodę wam.
Ja plecy mam.
Uwaga, flashuję wodę, okej?
No dawaj.
Dawaj.
Flashuję.
Temple CT, Temple i CT 1.
Boom.
Dwóch woda.
Plecy czyste.
Schody.
Ja za... O kurde, nie zajdę tej wody.
I plecy...
Ogólnie panowie to tylko piknąć i cofnąć, nie?
Nie, to ty. Cio, cio, cio!
Gdzie są?
Woda dwóch.
Flash idzie.
I OTT pewnie.
Biało.
Kurwa, woda dwóch.
Ładnie Pevor.
Jeszcze jeden, woda.
Nie pikuj.
Nie.
Ma duale.
Wyszedł teraz do dildo.
1 na 1. Ładnie Pevor.
Nice.
Dobra, movement jest, Jarek.
Ogólnie słuchajcie, no wodę robicie tak, że pikujecie, nie ma nic, albo nawet są daleko i się znowu chowacie, kurwa, nie?
Aj.
Bo tak to wybiegliście i jedna osoba na W pobiegła w ogóle, kurwa, nie
No, oni z ospami mają przewagę zawsze.
No
wiem czemu.
Saju się tam wjebał, więc ja próbowałem pomóc, no.
ja mówię, zrobię miejsce Mateuszowi, żeby się nie zablokować.
<laughs>
No to, a tak.
Ale, a tam motowy poszły.
A ty... Okno.
Nie ma, nie ma.
Dobra, chuj z tym Polakiem, Piotrek, jedziesz. I dwóch jeszcze, dwóch mit jeszcze.
Trzy, dwóch mit. Moja ustawka mit.
Ustawka mi tak.
To go do B.
Do B idźcie już. Razem.
Mam go.
Widzisz, widzisz, widzisz. Paweł jednak ma.
Kurwa.
Mateusz, ale problemy.
Nie wiem. Takiego typa.
Pokuję
Smokuję templa.
Nie wchodź tam, Mateusz, to szkoda, nie ma co tam.
tempo, dobra.
Lewo jest, blisko lewo, blisko lewo.
Jest lewo, lewo, lewo. Dawaj, Paweł.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O! Był.
Nice.
Był, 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 był.
No nasz wyjazd na tego, okej? Pago, daj ci smoka, rzuć mi smoka, Pago, jak możesz. Idziesz sobie pod cave'a, a my do maina idziemy B, okej?
Muszę uważać na flesza, bo zajmowali po fleszy.
Uwaga.
Fleszuje coś?
Flashuję teraz, no. Poszedł flash pierwszy i leci drugi od razu. Poszło. Bum.
Lecę, nice. J, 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 schował się
Jest jail.
Ej, po headzie!
smoku.
Kate!
To podłożyłem.
No kurwa mać, no.
Nie, nie, tylko
Wracaj, Pago, już pod maina A.
Szukam fraga.
Wracaj, będziemy na A sobie wejdziemy. Nie, sprawdzali to. Zaraz
Nie ma mida, nie ma mida.
Sprawdź digla dalej.
smokuję lewo.
Pikuję kamery. Main A jest.
Maina mają zajętego. Dwóch mainie jest.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Wiedźmy, wiedźmy.
Leży.
Dwóch jest w mainie, dwóch mainie, jeszcze jedna osoba w mainie.
Nice.
Palę kolumnę.
Kolumna jest.
Kolumna.
Leży.
Nice.
O.
Ładnie, Paweł.
Łapie górę od razu.
Daj mi maina.
Ja ci bejtuję.
Góra W jest.
Dwóch góra, dwóch góra.
Góra.
Jeszcze jeden.
Ładnie, Jarek.
Kamery ktoś patrzy?
Patrzę ci, no ale ja mam tylko Glocka.
Ty, Jarek, coś się tam dynda, kurwa.
Widzę właśnie śmiesznego. <laughs>
<laughs>
Oni AWP mogą chować, wiecie?
Zajebiście, Paweł.
90 dni plecy. Kurwa, już ruszyłem się, że nachować.
Ja podejdę sobie po broń.
A, on uciekł, ten chłopek gdzieś. Mogą pikować okno.
Woda zaskoczył! Woda jeszcze i A chyba puszuje.
Nie flashuję ci.
Ta A puszuje chyba, no.
Pikuję A.
Paliłem.
A wupa jest w cave'ie, tak.
A była WP czy nie, Pago?
Nie widziałem.
Dobra.
Widzę, że on okno
Smoka dała tylko agresywne.
Wiesz co, ja to
wyskoczył.
Może okno pikować znowu.
maina chcesz zająć... Leży z A. Ty, Jarek,
Skakał blisko.
Skacze bez.
wcelowujesz się w templa, a my sobie będziemy wchodzić, dobra?
Bez skacze.
Skacze bez.
O no.
Dobra, dobra, to spoko. To Jaro, ty będziesz się wcelował w templa. Okay?
Jasne.
Ja pójdę pierwszy, daj mi pierwszemu, Paweł, okej?
No i gdzieś.
Go.
Leży za BS-em.
Zasmokuję ten.
Woda.
Cave, cave WP i za BS-em.
Leży.
Nice.
Jeszcze bez.
Bez jeszcze, no.
Gdzie?
Za kolumną.
Chwila.
Kolumną.
Ammo nie ma prawie.
Ale go, ale go.
Brawo, brawo.
Dałem smoka, Pago.
Rzucasz coś, Damian?
Dałem smoka. Czekaj, flash poszedł.
Dwóch mid, mid jest znowu jakiś...
B podjeżdża robi. B, B! Jeszcze jeden B.
Ja zajmę A.
Do A idźcie
O, skrócił
Dawaj, dawaj, a.
już, do A go.
środek, debil, no.
Zajmij se głębiej już. Smoka masz, granaty.
Nie, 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 na sucho idę.
<laughs> Niech nic nie rzuca lepiej.
O.
Ohoho!
Pewor.
Do Pokebola.
No nice, brawo.
Ładnie. Mid sprawdza.
Na midzie jeden skacze.
Skacze, ta, jeden mit.
Był B-main, widział.
Sprawdził mida.
No.
Do smoka.
I dobrze, no okej.
Ja dam smoka do tempa tylko.
Ja go nie widzę. Za BS-em jest.
I ty blisko lewo może być chyba.
Ale smoku jest, ej.
Leży za BS-em.
Ładnie.
Smoku Izak jest.
Ale obity, obity, obity jest, obity.
Ja pierdzielę, te.
Nice.
Brawo, brawo, zajebiście.
Ja CT zajmuję deep.
Na trzy.
Ale woda.
Ja wodę już ci zapatrzę, już ci patrzę.
Dobra.
Paka do
Ja palę CT.
CT?
maina. Nie, nie.
Cio, cio, cio. CT jest.
Wodę podchodzi mi jeden.
Gdzie on jest? Może?
Brawo.
Last.
1, 2 na 1.
Woda.
Brawo.
Ekstra.
Weź AWP z BS-a.
Dobra runda, panowie.
AWBS.
Bardzo dobra runda.
Uwaga, dojazd mi da, Jaro.
Ja defensywnie tego mi tam patrzę.
Ja idę do Pago.
No.
Smok jakiś nietrafiony, to mój?
Może pikować okno tak w miarę takiego.
Może mój nietrafiony smok do cave'a.
No lubię sobie spotkać, nie będę oszukiwać.
A, widzisz, sorry.
B, dojazd.
To środek teraz. No to debil ten gościu jest, kurwa, debil.
Dojeżdża w chuj, o chuj dalej tego mida.
No kurwa, dwóch. Dwóch przy bombie.
Wychodzę B, wychodzę B.
Idę do ciebie. Mógł respa sobie wejść?
Mogli.
Jeszcze B main skrócił.
Ja respa kikuję.
Do respa, no.
Trzymam respa na razie.
Mogę ci flashnąć tam nawet, Pevor.
Nie, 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 na razie.
Może być pewien.
Jeszcze raz ja.
AWP ma. Jest przy respie.
Patrzę go.
Masz.
Kurwa, mi teraz jest, no.
Jeszcze jeden.
A tu mamy?
Tak, mid i
Ja przebijam to.
Z prawej pago tam jest.
ten
On za smokiem był do lewej.
Trzeba to zrobić.
Nie no, Mateusz, ty trolujesz ogólnie, nie? No, to jest troll jak chuj.
Ale co jest troll?
No, no. Dobry flash.
Nice, dobry flash. Jeszcze jeden.
Ekstra.
Jeden kamery jest, kamery.
Jeden jest przy kamerach, do BS-a cofnął.
Kamery.
Palę templa.
Smokuję. Wyszedł.
On mu
A,
Chujowo spaliłem.
flashował.
zamykamy?
I wchodźmy kamerami pchamy, tak.
On mu flashował za A.
Odsmokowali.
Rozbijam to.
Ja main podchodzę.
AWP, okej.
A jest po prawej blisko, o kurwa.
Leży.
Nice.
Czysto, to górę jeszcze możecie mieć.
Kładę się na maina.
Małka ci górę. Main jeden, main ostatni.
Brawo, Jaro.
Nice, Jarek.
Nice, super runda, ładnie. Dobry flash tam Saju.
Elegancko.
Kurwa, miałem fraga w
Flash mi.
Wypalam.
filmie.
O, po piku flashował.
Mogą jechać.
Wyszedł, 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 wyszedł ci.
Kurwa. Smokiem, jest jeden smokiem.
Leży. Widział bombę.
Patrz tego mi tego.
Jeden był na midzie.
4 na 3.
Midem wejdźmy.
Oni A mogli podjechać też, nie?
Wejdźmy sobie midem. Nice.
Od A skrócił.
Do A, do A leży.
Nice.
Smokuję kamerę.
Do A idziemy?
Do A, do A. Jest kamera, jest...
Jest przed B.
AWP.
Gdzie jest?
Może być A main jeden? Nie powinien być, nie?
Może być.
Raczej nie.
Plantuję do A maina.
Czysto jest. Ja patrzę sobie już.
Masz górę, nie?
Tak, kamerę sobie tylko chwyć.
Ja plecam.
Nie wiem, kurwa, wy pod kamieniem żyjecie do chuja?
Jarek, chodź na mida i w razie czego zgasisz, dobra?
Dobra.
Jest blisko.
Biało.
Flash out maina dali.
Wchodzę side.
Pałku może stać.
Rozwijam to, rozwijam.
Rozbijam.
Dopalam do przodu.
Smoka znowu
Ja smokuję tam.
Saju, może boosta tu damy?
dali maina.
Jest blisko lewo. A Jezus, dobry pomysł był z tym Polakiem jednym.
Dzięki wielkie.
Jak smoka dają, to możecie abortować to czasami, nie? Bo
My robimy boosta
Znaczy wiesz, ja
troszkę...
z Sarzem.
przebijałem w sumie, tylko że on po prostu wyleciał na wiesz, na pałę.
Cofnął do środka.
Jesteśmy pod B już.
Dobra, widzę.
Możecie poczekać chwilę. A skrócił.
Biłeś?
Na plato.
Ja wchodzę, z cave'a wchodzę.
Ja dałem smoka.
Nice.
Jest BS lewo, lewo BS.
Templa dałem. Flash.
Twoje prawo, Pevor.
Flashuję CT.
Za BS-em był.
Temple.
Jeden w templu.
Plato leży. Temple.
Temple doszedł.
Nice.
2 na 1.
Tak.
Padaj, nie. To on dał granat, czy ty dałeś?
Ja dam CT, patrzę ci cave'a.
No, ja spalidę sobie.
Zajmij się coś. Podchodzę pod smoka, mogę mieć plecy.
Nice.
Nice, super panowie, ładnie.
Brawo.
Git.
Brawo, panowie. Bardzo dobra gra ogólnie. Uważam, że Tero zagraliśmy mega, kurwa, nie?